Cześć, Marek, Yanmar Centrum. Ćwiczymy prefabrykaty, ćwiczymy elementy z kostką brukową i to, co Was interesuje, czyli ramię trzy razy łamane. Maszyna w praktyce dziewięciotonowa, bo Vio osiemdziesiąt. Oszustwem byłoby mówienie Wam, że to jest ósemka. To jest maszyna, która powinna się nazywać Vio dziewięćdziesiąt, Vio dziewięćdziesiąt pięć. Z ośmioma tonami ona ma niewiele wspólnego, choćby ze względu na swoje parametry robocze. A podstawowym parametrem roboczym, na który nam tu bym się powoływał, to jest stabilność tej maszyny. Pokazujemy Wam na normalnym gruncie, no bo tu jest trudniej. Za sterami tym razem Marcin. I to, co większość z Was chce zobaczyć, czyli jak daleko efektywnie jestem w stanie podać. Pamiętajmy, że rotor z chwytakiem swoje waży. Ja kiedyś ćwiczyłem tą maszynę w podaniu na maksa i musicie mi tutaj uwierzyć na słowo, że jeżeli nie ma rotora, jeżeli widły są na samym szybkozłączu, zresztą takie zdjęcia u nas znajdziecie i to nie jedno, to wtedy ta maszyna wyciąga ramię dosłownie na wprost. To, co również nas zawsze interesuje, to jest stabilność boczna. I to jest stabilność boczna w momencie, kiedy mamy rotor, ale też i w momencie, kiedy mamy określony parametr dźwigu. Pamiętamy, chwytak i głowica swoje ważą. A teraz pokażę Wam niespodziankę. Michał S V sto. I to znowu jest maszyna, która nie powinna w myśl tego, jak konkurencja dzisiaj nazywa swoje zabawki, na pewno nie powinna nazywać się S V sto. Powinniśmy mówić, że to jest S V sto dziesięć, S V sto piętnaście, no S V sto dwadzieścia mamy, która też jest cięższa. Zwykle konkurencja nam tutaj ustala wszystko po masie maszyny. Tu już mamy potężną maszynę, jeśli chodzi o ramię. I pokazuję wam ten punkt, w którym tak naprawdę bym jechał maszyną. Zobaczcie na stabilność boczną. Tu mam maszynę bez rotatora, ale tam w tle. No i teraz to, na co czekaliście, czyli co ja mogę zrobić, jeżeli mam max. Jeżeli potrzebuję podać, to jest to, co oddziela większość maszyn pomiędzy sobą. Vio osiemdziesiąt, która tam pracuje z roto w tle, zrobi mi dokładnie to samo. Widzicie? Mało która maszyna na rynku to potrafi. To jest maksymalny zasięg do przodu i przypomnę, na haku według katalogu, czyli tu, gdzie jest szybko złącze, to w tym miejscu ta maszyna ma mieć tysiąc sto kilo udźwigu, a na palecie mam półtorej tony i to są widły. Następna rzecz, którą wam pokażę. No właśnie, jazda w terenie.